Trzy polskie rasy bydła. Hodowcy Bogusław Bernabiuk i Geltruda Niemiec. Hodowla bydła zaczęła się od dwa tysiące trzynastego roku, kiedy pan Bogusław i pani Geltruda pojechali w góry w okolice Limanowej po stado krów polskiej czerwonej. Sery hodowcy nauczyli się robić na różnego rodzaju kursach. Wiele prób i błędów, aż doszli do perfekcji. Ich sery mają już swoje osiągnięcia, między innymi pierwsze miejsce w konkursie Najlepszy produkt tradycyjny Wschodniego Mazowsza oraz pierwsze miejsce w piątym Międzynarodowym Turnieju Smaków na Wielkim Gościńcu Litewskim w konkursie Gościniec w podróży. Byczek Czempion. Krowy do obory są spędzane tylko na dój. W tym czasie młody cielak jest dopuszczany do matki, może stać do woli. Jest bardzo zaradnym zwierzęciem, próbuje nassać się mleka od innych krów. Temu na to jednak nie pozwalają. Bydła jest sto sztuk, krowy białogrzbiete to dziewiętnaście sztuk, polska czerwona to dwadzieścia sztuk krów, polska czerwono-biała to czternaście krów dojnych. Po wydojeniu krowy są wypuszczane na duży teren. Właściciele bydła jeżdżą po różnych imprezach zarówno z serami, jak i z krowami. Kilka razy byli w pierwszy weekend września na regionalnej wystawie zwierząt hodowlanych jako ciekawostka z bydłem kolorowym. Ich gospodarstwo ekologiczne specjalizuje się w hodowli zwierząt ras zachowawczych, między innymi bydła rasy polskiej czerwonej, białogrzbietej i polska czerwono-biała, świń rasy puławskiej, koni rasy huculskiej i kur rasy zielonuszka kuropatwiana. Rytm prac w gospodarstwie nadaje natura, nie stosuje się sztucznych nawozów i przemysłowych pasz. Ich bydło chodzi cały czas na polach. Mimo pogody, jaka czasem panuje, nie chce się chować pod wiatami. Łapane są tylko do doju. Magiczny widok, stara polska rasa je starą polską odmianę jabłek.
W drugim siedlisku są młode jałówki, cielaki i konie huculskie. Świnie puławskie. Charakteryzują się umaszczeniem łaciatym, czarno-białym. Temperament żywy, ale usposobienie łagodne, bez przejawów agresji.
Ale jedna taka ciemna bardzo.
Młode byczki trzech ras: polskiej czerwonej, białogrzbietej i polskiej czerwono-białej.